Dzień dobry. Witam serdecznie przed majówką. My dzisiaj przygotowujemy o ostatnie jeszcze wysyłki przed majówką, co niektóre palety jeszcze pojadą. To jest drugi nasz odbiorca na rynku belgijskim, Sebastian Divres. Tam można zakupić, jak w poprzednim roku podobnie, izolatory do metod biotechnicznych. E, tutaj mamy Austrię i, i Christian Reiger, również metody biotechniczne. Tu jeszcze brakuje jedna paleta, bo to jest chyba czterysta izolatorów, no i przesyłki, różne kraty, ponownie Szwecja, Niemcy, ale miałem pokazać taką ciekawostkę i zaraz to omówię. Tutaj Słowacja przygotowana, również kraty i takie fajne langstroty. Tą ciekawostką jest pasieka mazurska. Jutro do nas przyjeżdża właściciel po odbiór. Tu jest ponad chyba dwieście czterdzieści kompletów takich, czyli izolator duży Dadant, cztero- albo pięcioramkowy. No i co jest ciekawe w tym, ja może pokażę bliżej. Otóż pszczelarz prowadził takie własne testy nad pracą z izolatorem i zaproponował w tym izolatorze, robił takie testy przez rok według własnego wymysłu, czyli sam skonstruował jakiś tam izolator z bocznymi ściankami, nie wiem czy z plastiku, czy z czegoś innego, ale właśnie chodzi o to, że on e, pracując z tym izolatorem, ściągniemy przykrywkę, stosował pionową kratę. Jak wiemy, izolator ma różne zastosowanie. W sumie <laughs> we wczorajszych rozmowach z Fryderykiem Dunem <laughs> ustaliliśmy, że tych zastosowań już jest chyba około czternastu. I tu jest właśnie pokazane, że można oddzielać sobie, że na przykład chcemy zwalczać warozę, ograniczać czerwienie na jednej ramce, więc ustawiamy sobie tą kratę pionową. Ona z wszystkich stron bardzo dobrze przylega, dołem również. Na jedną ramkę. Jeżeli chcemy, no to ustawiamy sobie na przykład na dwie rameczki, uzyskując określoną szerokość, na której coś tam robimy, gospodarujemy. Jutro pana Marka zapytamy, na czym polegają te jego nowości tej pracy. No a my przygotowaliśmy po prostu taki zestaw kompletny dużej ilości izolatorów i do każdego jest właśnie taka krata pionowa, łączona jak zwykle na nitach. Chodzi o to, żeby to było trwałe i żeby to spełniało te wymagania, które sobie pszczelarz założył. Także e, tym rozwiązaniem również zainteresowali się pszczelarze z Niemiec wykorzystaniem takich dużych izolatorów w ulach Segeberger. Pokazywałem to na naszych forach e, YouTube. E, To jest przygotowane wszystko bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie. Izolatory również są nitowane, czyli to już jest taka jakość, można powiedzieć, którą zadowalają się również pszczelarze w innych krajach, w Stanach Zjednoczonych czy w Australii, ale tam dedykujemy stricte izolator, najczęściej dwuramkowy, jednoramkowy, w Europie dwuramkowy do metod biotechnicznych. To jest nowość, wiele nowości powstaje na bazie naszej współpracy z pszczelarzami. Jutro postaram się porozmawiać z panem Markiem i usłyszymy, jak on pracuje na tych izolatorach i do czego one mu są potrzebne. Serdecznie pozdrawiam.